Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję najnowszej Xperii Z pięć w takim właśnie ciemnozielonym kolorze. Ok, tak więc na sam początek standardowo przyjrzymy się bliżej tutaj ramce dookoła urządzenia. Na górnej krawędzi znajdziemy jacka trzy i pół milimetra, znajdziemy również mikrofon. Na prawej krawędzi znajdziemy również przycisk Power, w którym również ukryty jest czytnik linii papilarnych, o którego działaniu powiem Wam za chwilę. Mamy również przycisk do sterowania głośnością, którego umiejscowienie jest naprawdę niefortunne, ponieważ jest on umieszczony po prostu za nisko. Dużo lepiej widziałbym po prostu, gdyby ten przycisk był umieszczony nieco wyżej, byłoby to po prostu dużo wygodniejsze dla użytkowania. Na samym dole mamy również fizyczny spust migawki aparatu, to jest bardzo miły dodatek, jest on dwustopniowy i działa jak najbardziej w porządku. Na lewej krawędzi znajdziemy tak naprawdę tylko i wyłącznie jedną zaślepkę, na, na której tak naprawdę na jednej zaślepce możemy sobie umieścić kartę nano SIM, a także kartę microSD. I tutaj bardzo miły dodatek do pojemności dwustu gigabajtów, tak więc jest to naprawdę dość duża wartość. Na dolnej krawędzi znajdziemy tak naprawdę odsłonięte złącze micro U S B przy jednoczesnym zachowaniu wodoodpor-, wodoodporności. Mamy tutaj certyfikat I P sześćdziesiąt pięć, I P sześćdziesiąt osiem i jeśli ktoś by pytał, jest miejsce do przeplecenia sobie smyczy. Bardzo, bardzo spodobał mi się materiał, z jakiego zostały wykonane plecki. Podobnie jak to było w przypadku Xperia Z pięć Compact, mamy tutaj do czynienia ze szkłem, które posiada matową fakturę. Naprawdę w Sony musieli troszeczkę przysiąść do tego i wymyślili naprawdę świetny materiał. Nie zbiera to jakoś mocno zabrudzeń na tej zielonej wersji, są one widoczne, natomiast nie jakoś bardzo. Nie zbiera to zarysowań przede wszystkim, więc to jest taki kluczowy atut w porównaniu do poprzedników. No i również przez to, że to szkło posiada taką matową fakturę, dużo pewniej samo urządzenie leży w naszych dłoniach. Przednia tafla tak naprawdę skrywa głośniki, a także skrywa dość niewielkie ramki dookoła wyświetlacza i to jest element, który również mi się tutaj bardzo spodobał. Natomiast samo szkło niestety bardzo mocno się brudzi.
Ogólnie Xperia Z pięć, pomimo tego, że design tego urządzenia jakoś mocno się nie zmienił w porównaniu do poprzedniczek, naprawdę bardzo mi się podoba i chyba tym kolorem tak naprawdę ten telefon mnie kupił. Ten zielony kolor naprawdę na żywo prezentuje się świetnie. A samo wykonanie jest jak najbardziej solidne, nic tutaj nie trzeszczy, aluminiowa ramka zdaje się robić dobrą robotę, samo urządzenie jest też dość cienkie, siedem i trzy dziesiąte milimetra grubości, natomiast sama waga jest dość wysoka, sto pięćdziesiąt cztery gramy. Co do samego wyświetlacza, mamy tutaj do dyspozycji panel o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala, rozdzielczość Full H D i jest ona w zupełności wystarczająca, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli przy zagęszczeniu czterysta dwadzieścia cztery piksele na cal. Wyświetlacz wykonany w technologii I P S, Triluminos Display. No i co do samych kolorów, muszę przyznać, że Sony zrobiło na tyle dobrą robotę, że mam wrażenie, że jest i tak jeszcze lepiej w porównaniu do Xperia Z trzy Plus, bądź jak to woli Xperia Z cztery. Odnoszę takie wrażenie, że po prostu ekran jest bliżej samego szkła, przez co samo odwzorowanie kolorów naprawdę na tym dużo, dużo zyskuje. Są one dość nasycone, dość dobry kontrast, mamy tutaj dość dobre odwzorowanie bieli, a także czerni i sam wyświetlacz, muszę Wam przyznać, że naprawdę jest bardzo ostry i prezentuje się bardzo dobrze. Jest to na pewno jeden z lepszych elementów tego urządzenia. Na pokładzie Xperia Z pięć znajdziemy baterię o pojemności dwa tysiące dziewięćset miliamperogodzin. Szczerze mówiąc, nie jest to jakoś bardzo wygórowana pojemność i na pewno większa było w przypadku poprzednich modeli, czyli Xperia Z jeden, Xperia Z dwa i tak dalej, i tak dalej. I co do samych wyników, no niestety muszę przyznać ponownie, jak to było w przypadku Xperia Z trzy Plus, Z pięć Compact, niestety to już nie jest to, co było kilka lat temu w Xperiach. Co do samych wyników, jakie udało mi się uzyskać w trybie mieszanym, czyli L T E, a także Wi-Fi, około trzy godziny podświetlonego ekranu i niestety nic więcej. Na samej sieci Wi-Fi udało się mi jednak raz minimalnie więcej, ponad trzy godziny uzyskać, natomiast zazwyczaj ten wynik oscylował w okolicach właśnie trzech godzin i niestety to jest tyle, co możemy wycisnąć z tego urządzenia. Trochę niestety słabo, natomiast trzeba przyznać, że same testy były przeprowadzane bez jakichkolwiek włączonych trybów oszczędzania energii, więc to na pewno warto mieć tutaj na uwadze. No i trzeba przyznać, że sama bateria jest niestety dość przeciętna, jeśli chodzi o swoje wyniki. To, co nam Xperia tutaj dodaje, to bardzo fajne tryby oszczędzania energii. Ja je zawsze chwalę, jeśli chodzi o urządzenia właśnie od Sony, czyli tryb Stamina, a także tryb Ultra Stamina. I naprawdę te tryby robią, że tak powiem, dobrą robotę, jeśli chodzi o swoje właśnie tutaj przeznaczenie.
Sam czytnik linii papilarnych w Xperii Z pięć zdaje się pracować dość szybko, ale dość szybko wtedy i tylko wtedy, kiedy e, po prostu poprawnie odczyta nasz odcisk palca. Porównując sobie działanie tego czytnika linii papilarnych do Xperii Z pięć Compact, niestety tutaj dużo częściej ten przycisk nie chciał ze mną współpracować. Po prostu częściej zdarzały się błędy odczytu i z tego co zauważyłem taką dziwną zależność, wystarczy po prostu cały zaprogramowany palec, taki dosłownie cały palec przyłożyć do tego czytnika i dopiero wtedy on powinien nam tutaj odczytać, choć jak widzicie nie zawsze. Więc tutaj porównując sobie ten czytnik linii papilarnych do Xperii Z pięć Compact, dużo częściej zdarzały się po prostu błędy odczytu. No i również sam skok przycisku Power troszeczkę to wszystko utrudnia, on jest niestety dość słabo wyczuwalny. Co do samych podzespołów, na jakich działa Xperia Z pięć, są one bardzo zbliżone do Xperii Z pięć Compact. Mamy tutaj ośmiordzeniowy procesor Snapdragon osiemset dziesięć o taktowaniu jeden i pięćdziesiąt sześć setnych gigaherca. Mamy również układ graficzny Adreno czterysta trzydzieści, a także trzy gigabajty pamięci RAM. Jest to o jeden gigabajt pamięci RAM więcej w porównaniu do Xperii Z pięć Compact. I szczerze mówiąc, w moim odczuciu jednak to wpływa na płynność urządzenia. Xperia Z pięć wydaje się być jednak minimalnie płynniejsza od Xperii Z pięć Compact. Wracając do samego procesora, czyli Snapdragon osiemset dziesięć, który słynie z tego, że lubi się nagrzewać, tak w Xperii Z pięć też się to objawia. Natomiast porównując sobie to do Xperii Z trzy Plus bądź Z cztery, jak to woli, tutaj to nagrzewanie troszeczkę rzadziej występuje, między innymi wtedy, kiedy urządzenie naprawdę dość mocno używamy, bądź przez długi czas używamy naszego urządzenia, wtedy czuć niestety tą temperaturę tutaj. Natomiast nie objawia się to tak, jak było w przypadku Xperii Z trzy Plus, że przy nawet zwykłym używaniu telefonu jakoś długo wtedy urządzenie się nagrzewało. Tutaj na szczęście taka przypadłość w moim odczuciu po prostu nie występuje. Sam system, przez to, że sama nakładka jest dość lekka, nie mamy tutaj jakoś dużo e, takich właśnie funkcji, które mogłyby tą nakładkę obciążać. E, Całość działa naprawdę dość płynnie, wszelkie aplikacje uruchamiają się bardzo szybko, nie zauważyłem jakichkolwiek e, klatkowań, animacji ani innych tego typu problemów i tak jak wcześniej powiedziałem, porównując sobie to do Xperia Z pięć Compact, e, tutaj pomimo wszystko w Xperia Z pięć jest dużo lepiej pod względem płynności działania. Procesor Snapdragon osiemset dziesięć w połączeniu z trzema gigabajtami pamięci RAM, a także układem graficznym Adreno czterysta trzydzieści zapewnia nam na tyle świetną wydajność, że bez problemu pogramy sobie we wszystkie wymagające gry, jakie znajdziemy w sklepie Play, więc jeśli lubicie sobie pograć, to jak najbardziej się to wszystko sprawdzi. I z tego co wiem, nawet możemy sobie tutaj właśnie do Xperia Z pięć podłączyć pada od na przykład P S cztery, z tego co się orientuję, i to wszystko naprawdę wpływa na Dość przyjemne urządzenie do grania, dopóki się po prostu nie nagrzeje. Sama nakładka Sony, szczerze mówiąc, nie jest wyposażona w jakieś wodotryski, w cudzysłowie można powiedzieć. Nie znajdziemy tutaj jakiejś, jakiejś masy różnych ciekawych funkcji, których nie znajdziemy u innych producentów. Ta nakładka chyba ma za zadanie być po prostu lekka i bardzo płynna. I jak najbardziej się tutaj w tym sprawdza. Trzeba przyznać, że sam wygląd czystego Androida tutaj w wielu elementach interfejsu jesteś, jesteśmy w stanie po prostu odszukać i to również wpływa w moim odczuciu na plus wyglądu tej nakładki. Z dodatków, jakie otrzymujemy od Sony, są to na pewno zmniejszone aplikacje w porównaniu sobie to do poprzedników Xperia Z pięć. Tutaj ten interfejs zmniejszonych aplikacji został troszeczkę odświeżony, natomiast sam wygląd zmniejszonych aplikacji jest dokładnie taki sam, czyli w moim zdaniu troszeczkę archaiczny, niestety to trzeba mieć tutaj na uwadze. Z takich funkcji personalizacji też nie jest ich wiele, możemy sobie zmienić rozmiar ikon na naszym ekranie domowym z dużego na przykład na mały. Po aktualizacji, z tego co zauważyłem, pojawiły się takie dwie opcje, czyli pokaż nazwy w doku, niektórych to może drażnić i możemy sobie to wyłączyć, a także możemy sobie ustawić, żeby urządzenie dodawało bezpośrednio do ekranu głównego ikony, dotykając je właśnie na ekranie aplikacji i przytrzymując, więc to też powinno nam ułatwiać tutaj użytkowanie. Mamy również zakładkę z widgetami, z tapetami, a także z motywami. Jeśli chodzi o motywy, tutaj na pewno pojawił się motyw jasny, a także ciemny. Tego nie ma na pewno w poprzednikach, nawet po aktualizacji w mojej Xperia Z trzy Compact niestety takie motywy nie występują. Sam App Drawer tak naprawdę bardzo prosty, nic tutaj specjalnego jeśli chodzi o to. Możemy sobie oczywiście tutaj ustawić sortowanie wybrane przez nas, czyli alfabetycznie na przykład, bądź własne sortowanie, a także możemy przejść sobie do zarządzania aplikacjami. Możemy również sobie tutaj wyszukiwać różne aplikacje i tak to właśnie wygląda. Sama belka powiadomień wygląda w identyczny sposób jak w czystym Androidzie, z tąże różnicą, że w Xperia Z pięć, a także w innych urządzeniach serii Xperia możemy sobie edytować tutaj przełączniki i to możemy sobie uczynić właśnie klikając na ten tutaj przycisk u góry. Tutaj akurat kliknąłem sobie na baterię, ale tutaj właśnie klikamy i możemy sobie edytować te przełączniki. W ustawieniach również znajdziemy tutaj menadżer odcisków palca. Możemy sobie w ten sposób przejść tutaj do odcisków palca i zarejestrować na przykład nowy odcisk palca w tenże sposób, tylko na początku musimy sobie właśnie potwierdzić wcześniej zweryfikowany palec i możemy sobie w ten sposób tutaj przytrzymywać i urządzenie będzie nam tutaj konfigurować czytnik linii papilarnych. Ogólnie ujmując, sama nakładka według mnie przez swoją lekkość działa naprawdę płynnie. Nie mamy tutaj jakich, jakichś dość ciekawych funkcji, natomiast przez to, że nie jest ona dość obciążająca, sam system działa naprawdę bardzo, bardzo płynnie. Do samego aparatu w Xperia Z pięć znajdziemy tak naprawdę ten sam moduł, jaki mogłem znaleźć w przypadku testowania Xperia Z pięć Compact. Mamy tutaj dwadzieścia trzy megapiksele f dwa zero z tego co pamiętam, a także pięć megapikseli, jeśli chodzi o przednią kamerę. Sony chwali się tym, że autofokus, nowy autofokus w nowych urządzeniach serii Xperia działa dość szybko. I ja to jak najbardziej potwierdzam. Nie jest to może prędkość na tyle porównywalna na przykład z laserowym autofokusem z L G G cztery, ale tutaj naprawdę nieźle i ta ostrość jest bardzo szybko tutaj wyłapywana. Również prędkość robienia zdjęć nie pozostawia tutaj wiele do życzenia. Jest to całkiem szybkie, ale również nie tak szybkie jak na przykład w L G G cztery bądź Samsungu Galaxy S sześć. Same zdjęcia według mnie naprawdę dość fajnie wychodzą, nawet przy takich troszeczkę gorszych warunkach oświetleniowych są one całkiem ostre, dość bogate, jeśli chodzi o szczegółowość, a także ma, posiadają dość dobre nasycenie kolorów, więc tutaj naprawdę na ogromny plus w porównaniu do poprzedników i to na pewno tutaj należy mieć na uwadze. Przednia kamera pięciomegapikselowa do zdjęć typu selfie na pewno nada się lepiej niż aparaty, jakie były zastosowane z przodu w poprzednikach. Tutaj to też daje sporo, jeśli chodzi o jakość zdjęć typu selfie. Również ten obiektyw przedni jest w moim odczuciu dość jasny. Co do samej aplikacji aparatu, mamy tutaj standardowo, jak to bywa dla Sony, różne tryby, na przykład automatyka, mamy również tryb ręczny, w którym to możemy sobie manualnie poustawiać wszelkie parametry naszych zdjęć. Efekt A R, również urządzenie potrafi nagrywać film w cztery K, z tego co pamiętam w trzydziestu klatkach, natomiast jeśli chodzi o Full H D, możemy sobie zmienić w ustawieniach to na Full H D przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, ale tylko i wyłącznie w trybie ręcznym. W trybie automatycznym mamy nagrywanie przy trzydziestu klatkach. Ogólnie ujmując, sam aparat zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie, muszę przyznać, że jakość zdjęć nie pozostawia mi tutaj wiele do życzenia. Natomiast w dalszym ciągu mam to wrażenie, że mimo wszystko Galaxy S sześć, a także na przykład L G G cztery jednak aparatami troszeczkę lepszą robotę robią, ale trzeba przyznać, że również w Xperia Z pięć nie jest źle. Dobra, tak więc przechodząc do podsumowania. Kiedy patrzymy tak na pierwszy rzut oka na Xperia Z pięć, możemy sobie wziąć dla porównania na przykład L-, e, Xperia Z trzy. Nie zauważymy jakoś dużo, dużo zmian. Natomiast trzeba przyznać, że w moim odczuciu design Xperii z serii Z jest w dalszym ciągu dość fajny i tutaj w przypadku Xperii Z pięć, podkreślę to jeszcze raz, niesamowicie podoba mi się ten kolor zielony i jeśli miałbym kupować to urządzenie dla siebie, kupiłbym je właśnie w takim oto kolorze. Naprawdę to wygląda świetnie. Samo urządzenie posiada naprawdę świetną wydajność, pomijając oczywiście sam problem, jeśli chodzi o nabieranie temperatury tutaj z tyłu. Tu po kilku minutach również użytkowania, nagrywania recenzji urządzenie się troszeczkę nam z tyłu nagrzało. Dość dobry aparat, powiedzmy, że całkiem przyzwoity czas pracy na baterii, świetny ekran, jak już wcześniej wspomniałem, świetna wydajność, a także płynność działania.
Xperia Z pięć mogę Wam śmiało polecić, ale tylko i wyłącznie kiedy jesteście fanami urządzeń Sony albo po prostu poszukujecie urządzenia, które posiada bardzo prostą, lekką nakładkę w połączeniu ze świetną wydajnością i wtedy mogę Wam śmiało polecić Xperia Z pięć. Natomiast kiedy oczekujecie zmian w porównaniu do poprzedników, tutaj niestety już śmiało Xperia Z pięć nie mogę polecić, ponieważ tak naprawdę tutaj zmian nie jest na tyle dużo, żeby przyszło nam zapłacić za to urządzenie, z tego co pamiętam, aż trzy tysiące złotych, jeśli chodzi o cenę deklarowaną przez producenta. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję Xperia Z pięć. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.